Dzień dobry, cześć i czołem, witam Was bardzo serdecznie w beamngdrive. Znajduję się właśnie w słonecznej Italii, gdzie stoi moje autko. Jest to Autobello Picolina, którym zrobimy realistyczny przejazd. Na początek pokażę Wam, co kryje się pod klapą tego samochodu. Otwórzmy więc klik. Tak wygląda silnik. Jeszcze przy otwartym właśnie pozwolę sobie odpalić ten samochód. Dlatego otwieram właśnie drzwi, wsiadam do samochodu i odpalam go. Posłuchajcie, jak brzmi. Naprawdę brzmi bardzo pięknie. Dlatego też wyjdźmy sobie, zamknijmy klapę i cieszmy się rozkoszną jazdą tym samochodem. Porozwodzimy się trochę na temat tego, co się dzieje w tym samochodzie. Skręcimy sobie w prawo, kierunkowskaz. O! Coś tam się stało. O, dziękuję panu. Co tu się stało? O! Co tam się stało? Trzeba popatrzeć. No, coś tu się wydarzyło. <laughs> Nieważne. Trudno, trzeba będzie ich wyminąć. Więc dajemy sobie kierunkowskaz i właśnie, właśnie ich po prostu, po prostu ich wyminiemy. Jedziemy właśnie na autostradę, na której teraz się znajdujemy, ponieważ chciałbym wam pokazać, co potrafi ten samochód.
O, przeszorowałem trochę. Oj. Ruszymy sobie z czwóreczki. Ja tylko potrzebuję się tutaj na chwilkę zatrzymać, ponieważ chciałbym... Wyłączmy może silnik, ponieważ chciałbym tutaj... O! Czy nic nie jedzie? Jedzie coś. Dobra, trudno, szybciutko, szybciutko, szybciutko. Oj. Chciałbym sobie zobaczyć natomiast na moim aparaciku, na moim dronku, gdzie jest wjazd na plażę, tą autostradą, gdzie by tutaj wjechać. Polecę sobie moim dronem, który tu mam. Tutaj się ciągnie cały czas autostrada. I tutaj się ciągnie autostrada. I tutaj są takie plaże właśnie i nie mamy tutaj wjazdu, dlatego sobie zwolnimy prędkość kamery, sobie zrobimy szybszy. No nie ma tutaj wjazdu na plażę. Bo tutaj będziemy w tym tunelu i nie mamy właśnie wjazdu. Tutaj jest wjazd do miasta. I tutaj jest wjazd do miasta i dopiero do tego miasta tutaj możemy dojechać. No dobrze, w takim razie wyłączmy, wyłączmy sobie mojego drona. I właśnie wsiądźmy do samochodu, który jest w takich włoskich kolorach. Poczekajmy. No nie możemy w ogóle... O, dziękuję panu. O! Dziękuję, że mnie wymijacie. Dobra, odpalmy sobie. Oczywiście jedziemy pięknie. I po prostu do miasta, do miasteczka musimy dojechać. Ten samochód ma skrzynię biegów, jak wiecie, manualną. Przejdźmy się więc z tej kamery chwilkę.
Dobra, popuśćmy troszkę. Niech sobie troszkę samo pojedzie. I teraz już pozorujemy. No naprawdę, moi drodzy, piękne są widoki. Wybrałem się tutaj, ponieważ postanowiłem sobie też przemalować na takie włoskie kolory mój samochód. I po prostu naprawdę tym samochodem świetnie się jeździ po włoskich drogach, szczególnie w takim kolorze. Teraz tutaj powinien być skręt. Dlatego bądźmy tutaj uważni, żeby gdzieś nie przegapić żadnego skrętu, chociaż to jest autostrada. To jest taki wjazd do miasteczka. Oby był, o właśnie jest. Właśnie sobie... A nie, tu nie ma, a nie, jest tam. Tego skręcamy sobie oczywiście na boczny pas, włączamy kieruneczek. I, i teraz tutaj powinien być taki wjazd. Tutaj, jak wiecie, jest wjazd do miasta, w którym mieszkają różni mieszkańcy. Oj, myślałem, że zaszoruję mu. Ojej, tutaj mamy rondo, chyba? Tak. Piękne rondeczko, na którą musimy sobie skręcić. Aha, tylko tutaj nie ma skrętu żadnego. Przepraszam, że takie rzeczy na rondzie robię, ale... Co jest? <laughs> Dobra. Jedziemy. Dobra, tutaj mamy stopa. Dobra. Dobra, teraz tutaj.
I tutaj, tutaj jest taki wjazd, jest taka plażyczka, nie? Teraz sobie na nią musimy jakoś wjechać. Tylko jak? Nie wiem. Może gdzieś będzie jakieś wjaździcho. O! Było, było, było. Wyminęliśmy. Trudno, zawrócimy sobie w takim razie. Dobra, mamy tutaj port. Więc sobie tutaj zajedźmy na ten port tutaj. Tutaj chyba w ogóle jest parking. Z tego co wiem. To jest taka droga. I tu powinien być gdzieś parking. Dobra, trudno. O, tutaj mamy port, jak widzicie. I w tym porcie możemy się zatrzymać. Gdzieś w tym miejscu na przykład. No i teraz wyłączymy w takim razie silnik i wyjdziemy z danego pojazdu, którym się tutaj przejechaliśmy. Pokażę Wam go z drona lepiej. Jest to Autobello Picolina, którym się tutaj wybraliśmy, aby pozwiedzać naszą plażę. Od środka, jak widzicie, wygląda naprawdę bardzo fajnie. Ma ładną tapicerkę, manualną skrzynię biegów, tak jak widzicie. Dlatego przejdźmy się więc. Przejdźmy się więc na plażę, moi drodzy. Ta plaża jest tam, ale skoczmy sobie tu do wody. O, moi drodzy, pięknie. Jakoś sobie tu później wyjdę. Naprawdę pięknie się chodzi. Ciężko tu później wyjść, ale pięknie wygląda się w tej wodzie. Można się, moi drodzy, odprężyć. Pokażę Wam też, co jest tutaj w okolicy na moim dronie. Pokażę Wam, co jest w okolicy. No tutaj jesteśmy my, prawda? My, nasza osoba, nasz samochód, którym się tu udaliśmy, port i między innymi miasteczko. Piękne góry, że tak powiem. Naprawdę bardzo duże rzeczy tu jest. Jeśli chodzi o to, to już powoli Zrobiło się południe. Zrobiło się południe i czas płynie sobie. I moi drodzy, wracam do Was już z takim pięknym tutaj zachodem nad miastem. Jest już godzina siedemnasta dwadzieścia sześć. Ściemniło się, dlatego mogę Wam pokazać, jak, jak tutaj wygląda niektóre rzeczy. Tutaj jest plaża, drogi do plaży, drogi, którymi można podjechać na tą górę. Moi drodzy, chce mi się już spać, ponieważ jest naprawdę późna już pora. Popatrzcie, jakie tutaj jeszcze rzeczy można zwiedzać. Można tutaj wodę mieć. Wlecimy sobie troszkę w wodę. Popatrzcie, jaki tutaj jest ocean. Piękne słoneczko. Polećmy sobie więc w jego stronę. Naprawdę jest pięknie. Moi drodzy, jeśli Wam się taki odcineczek spodobał, oczywiście zostawcie subskrypcję i łapkę w górę, a zrobię takich więcej. Trzymajcie się. Do następnego. Hej!